To jest bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście SteamWorld Dig. Dobrze zauważyłem, że mikrofon mam wyłączony. Ten odcinek rozpoczynamy. Um, porozmawiałem może z burmistrzem, bo obecnie mamy taki cel. Um, także porozmawiałem, mam nadzieję, że będę wszystko rozumiał. Um, no, że ściana teraz jego i w ogóle. To, że no, nic się nie udało niestety. Um, no także no, sami rozumiecie. Bo no, żadnego znaku nie było. Eee, znalazłem Mason. No ale tyle. Um, hej, teraz. E, dlaczego każdy um, Sainbot chce kopać tak głęboko? Czy nie chcesz wyjść do kraju Shinera? Coś takiego? Do kraju jasności? Um, ten mm, Jackhammer e, rozbije, przebije się przez te cegły i zabierze e, ci tam w dół w żadnym momencie. E, patrz na swój poziom wody, to narzędzie przełączy je jak e, Tyler Bot na pustyni. E, hej, e, po prostu nie sprawdzaj żadnego z... Nie, co? E, nie sprawdzaj żadnego Shinersa tutaj, to byłoby ostatnia rzecz, której potrzebuję. Okej, no i musimy iść tam jeszcze głębiej. No dobra, nie wiem, o co chodzi z tym Shinersem, chodzi o te roba, o te, te ślimaki śmieszne? No dobra, e, tak czy siak, tak czy siak. Widzę, że możemy zejść jeszcze niżej. Mamy level up. dwadzieścia pięć procent tym razem już możemy mieć za bonus jakiś. Nowe ulepszenia. E, czy cześć? E, ja mam na myśli... <laughs> Cześć. No, nowe ulepszenia. Ym, no i tyle w sumie. Nic specjalnego. Będzie ten Titan Auger. Eee, no to, że może być jeszcze szybszy. A tu i tak mam już poprawione. Tu, że no szybciej się to pompuje, to to wiem. Tu, że jakoś nie wiem, że increases... Yy... Co? Poczekaj. Let, let's your sto to gems per slot. Czekaj, czekaj, że co? Yy, pozwala przejść dwa klejnoty na szczelinę.
Dwa klejnoty na... Yy... Nie, nie, poczekaj. Dwa klejnoty na... Jakby... Kurczę, nie wiem, czy to dobrze rozumiem. Ale to wygląda, ale to brzmi spoko. W sensie to jest... Yy... Tu zwiększa szanse. No tu jest na przeżycie też bardzo fajne. To nie ma sensu, to jest słabe. Dobra. Yy, użyjmy może... Użyjmy może... Mm, tego, bo tu uważam, że to jest naj, najlepsze w tym momencie. Ech, zwiększa szanse na przeżycie. Dotarłeś do Mason Stacji, widziałem. No, duży damage zrobi cegłą. No, bo teraz będę easy peasy przez te ściany mógł dotrzeć. I... No, tam do P R L. Że tam powie, powie, po, potencjał ma i tak dalej. Właśnie, zdobyliśmy artefakty, więc możemy tego gościa pójść. Pięć artefaktów. A, sześć muszę zdobyć. Dobra. No to tutaj ta babeczka. No do niej nie musimy gadać. Na razie pójdziemy do kopalni głębiej jeszcze. E, below the wall. Tak, lecimy tutaj. No i kopiemy dalej, no co? Tutaj też musimy uważać. To oczywiście nas kaktusy same przekopią. No tu nas nie, no tu nie przekopię. Ale tutaj już tak. Co jest? Dobra. Okej. Dobrze, że mamy instrukcję właśnie. Dobra, debil. Czyli to zapalimy światło. Dobra, tutaj przekopmy go. Dobra. Super. Nie, tu nie mogę. Kurde, już nie mam miejsca w, w ekwipunku. Jest ciekawe. No nie mam miejsca w ekwipunku.
Więc zaraz musimy się przedostać na górę, no bo nie ma miejsca, serio miejsca już. Możemy tylko trochę szybciej się jakby... No przypadkowo. No ale no serio, tu nic nie ma. Hmm. No nie mam w ogóle wody. Dobra, X D. Stwory są na szczęście dosyć głupie, głupie, głupie. Same się potrafią też zabić. Um. Dobra, to jest, widzę, że już fajne urządzenie, ale takie jak się rozpędzi. No ale dobra. To trzeba, to, to trzeba będzie inwestować. Ale dobra. E, trzeba też zainwestować w pójście na górę, bo no już nie mam miejsca w ekwipunku, więc to nie wiem, czy już nie trzeba będzie serio inwestować także w plecaczek jakiś. Bo no jednak jest to problem. Bo dosyć szybko no to miejsce w eku właśnie straciłem. Także wracamy. Jeszcze teraz dostaję już duży bonus. dwadzieścia pięć procent, więc dwadzieścia cztery dolary dostanę aż. dwadzieścia trzy dostałem. No, także sporawo. sto pięćdziesiąt cztery dolary. Eee, no i tak jak mówiłem, no przyda mi się kolejny plecak. Kolejny plecak. Myślę, że potem zainwestujemy mimo wszystko w armor. Mimo wszystko w armor. A potem zobaczymy. Um, no mówię, tu mam kolejne miejsce w E Q. Schodzimy na dół oczywiście. I tu się trzeba bogacić coraz szybciej.
Hmm. Jak to mam się przedostać? Dobra, już wiem. Geniuszem. Dobra. Dobra. Okej. Ale to, ale to jest maszyna. Dobra, pięknie. Trochę poniszczyliśmy tego. Zapalmy światełko. Strzelamy bombkę. Okej. Dobra, to niszczy zajebiście, nie? No to jest tak piękny sprzęt. Oczywiście jak on się rozpędzi, ale no mimo wszystko, no kurde. Coś jest. Dobra, więcej sprzętu. Dobra. To ich zabije? Tak, proszę bardzo. Dobra. Tu za więcej energii zabierzmy. Dobra, proszę bardzo. Dobra, tu mamy już kolejny poziom. Ale kończy mi się też światełko. Tylko tu mam jakąś jaskinię. Jednakże...
Hmm. Tu jest spore terenu nieodkryte z mojej strony, nie wiem czemu. Uuu, czekajcie. Tu coś jeszcze jest, jakieś złotko pięknie, dobra. Tu jest, a, bo to jest chyba było ciemno po prostu. Co jest? Się muszę wydostać. Dobra. No i teraz możemy się wydostać na górę. Pyk, pyk, El Machino. No i dobra, sprzedajemy kolejne, sprzedajemy kolejne rzeczy. Real Business oczywiście, proszę cię bardzo, kolejne pieniążki. Od stu dolarów. Zajebiście. Natomiast e, tak, ja bym tu jakiś upgrade też poszedł. Mm, farther, no właśnie. Rzucanie tego dalej, no to by też się przydało. Proszę bardzo. Strzelało dalej. Fajnie, teraz będziemy tym strzelać jeszcze dalej. Zobaczmy jak daleko. No i to już jest dystans. Także fajnie. Dobra, może zwiedźmy tę jaskinię. Myślę, że to nie będzie głupi pomysł. Wie. Dobra. No to się nie mogę przedostać, no bo widzicie, bo tu była ta cegła. Czy nie, no to jest to. O, udało mi się. Trzeba było tak zrobić. Dobra, i teraz pewnie ta zielona jaskinia jest na zielono, nie? Dobra. I teraz pewnie to jest na zielono, nie? Jeżeli miałbym strzelać. Mam rację? O, właśnie. Po prostu, znaczy, no, to nie była duża rzecz nawet, nie? Um, dobra, to zejdźmy teraz może do tej drugiej, chociaż tutaj złoto jest jeszcze. Zapomnę jeszcze z życia. Mhm.
Dobra, tu nic ciekawego nie ma, tutaj też nie ma. Tutaj też nic nie ma. Dobra, no to wchodzimy do środka. No i dobra. To trzeba pewnie tak przebiec. No i tu i w sumie tyle. To mamy ironię po prostu. Hmm, no co tu chodzi? Kurde, jeszcze nie sięgam. Dobra, dawaj. Nie! O cholera! Nie! Dobra, udało się. Jezus Maria. A, mam cię. <laughs> Łatwo. No i tyle, dobra, i chyba to wszystko z tego poziomu. Nie? Kurde, coś tam jeszcze niżej jest pewnie, nie? To się minąłem. Hmm. No bo nie, poczekajcie. Jeżeli coś ominąłem, to nie wiem co, prawdę mówiąc. No tak, tu się nic nie zmienia. O, tu jest, patrzcie. Czy się teraz przedostanę? Nie, chyba nie. Od nowa jeszcze raz, kurde. No. Dobra. One more time.
Tam, że to może o to chodzi, ale jednak nie o to. O kurwa. Eh. Hmm. Tam coś jeszcze jest, jakieś przejście, tylko że... Hmm. Kurde. Tam jeszcze da się jakoś przejść. Nie mam wody teraz. Muszę zresetować zasoby. Ale tam da się przejść. Czekajcie, jeszcze raz. Dobra. Kurde. Tu już też mało co widzę, nie? Taki problem. Kurde. Mm. Ale tam coś jeszcze jest, tylko że nie wiem co już. Już tam mało co widzę, tak jak mówię. Dobra, jeszcze raz. Ale tam pójdziemy jeszcze raz za chwilkę. O kurde, coś tam jest, to mnie kusi. Ja nie wiem co. Dobra, bonus jakiś tam mi daj. Chcę jeszcze raz iść, naprawdę, bo coś tam jest, ale będzie ostatnie podejście. Jeśli teraz nie udało, no to trudno, pierdzielę to. Bo tam coś na pewno jest, tylko właśnie mówię, nie wiem co dokładnie.
Tam coś jest, tylko nie wiem co. I nie wiem też, jak tam się dostać. Dobra, walić tam. Wychodzimy stąd. I wiecie co? I też myślę, że w tym momencie będziemy mogli zakończyć ten odcinek. Tak, bo no, bo myślę, że tak jest w sam raz. Więc tak mi się wydaje. Patrząc na długość odcinka, zważając jeszcze, że właśnie, że no, mówię, tutaj w tej jaskini właśnie nie wiem, co mam zrobić. Um, może, możemy jeszcze pójść do tego tajemniczego ogrodu. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie mam tego raz full H P. Um, ale tam pójdziemy. Um, albo nie, pójdziemy tam, przy, właśnie zaczniemy tam przyszłego odcinka, bo tam też właśnie mam. Um, chociaż nie, tam w sumie przeszliśmy to. Tak jakby. Dobra, na razie olejemy to. Także póki... O, chociaż nie, pójdziemy, wiem do kogo pójdziemy, do tego ziutka pójdziemy. Haha, mam tych sześć artefaktów, bęk. No. Idziemy do tego ziutka, zobaczymy, co mi powie. Blueprint from my stack. Uh, core diversity, okej. Teraz dam jak będę miał dziesięć tego. Dobra. Uh, pokaż mi te upgrade'y. Nie, te korki, czyli co żeś mi teraz dał? Bo teraz coś mi też dałeś. Akurat coś mi dałeś, tylko nie wiem, który ten kok. Tu chyba, żeś mi to dał. Fluid... Czekaj, co to znaczy? Mm. Zanik, jeśli ma na zdobycie trzech Rainbow Orb, za każdym razem jest pokonany. Eee, eee, nie rozumiem, w sensie... Nie rozumiem, ale możemy to zainstalować, bo dlaczego nie? Dobra. Eee, a póki co wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że się podobało, że tak, kciuka w górę, subskrypcja, komentarz. Widzimy się niedługo, na razie, pa, cześć.